Dzień dobry.
Ну что ж такое?
Dzień dobry.
Вот, человек приехал больше.
Jestem w Moskwie. Jesteście tam?
Ну и что будем
Klikajcie, jak ktoś jest.
Бля.
Halo Moskwa.
Бля, ну что ж такое? Братуха.
Okej.
<laughs> Окей.
Słuchajcie, Night Train.
Uh, night, night train.
Zostałem zaproszony do klubu motocyklowego tutaj.
Yes.
Do lokalu Night Train. Nocny pociąg. I chcę wam pokazać, jak wygląda. Bardzo fajne miejsce. Eee, oczywiście Moskwa to jest tylko przystanek.
Welcome.
Lecę dalej. Chcę zrobić jeszcze dwieście kilometrów e, dzisiaj.
То же самое.
Tu jest o dwie godziny czas przesunięty, więc... E, który czas?
Сейчас?
Yeah.
Ah, now seven, seven days.
A,
Yeah.
Пол, пол, пол.
siedemnasta trzydzieści jest teraz, także pokażę wam, jak wygląda lokal.
This is my friend. Yes. Uh,
Tak, tu, tu jest Alex. Okej.
yeah. Night train uh, is Moscow.
Typowy bajkerowy klub. Jedno z ciekawszych miejsc w Moskwie. A, tu nic nie widać. Okej. Pijemy po ciepłej herbacie z Saszą. No i tak wygląda to miejsce. Tak jak mówiłem, yy, Plac Czerwony za mną, dwieście kilometrów jeszcze chcę zrobić, yy, tak żeby maksymalnie w dwa dni dojechać do Ufy yy, i potem gdzieś tam pędzić do Czelabińska yy, na spotkanie z Aro. Jeszcze się pewnie dzisiaj zobaczymy.
Brother, this is night.